Witam serdecznie w nowym filmiku. Jest to drugi filmik po długiej przerwie. No i jest to filmik, w którym sobie przetestujemy dwie, dwa dziwne, <laughs> dwie dziwne po prostu petardy. Znaczy nie dwie tylko petardy, tylko dwie różne <laughs> dziwne paczki petard, które znalazłem gdzieś tam w domu. Mam tutaj eleganckie ogniseczko. No i co? No i są tutaj Spanish Crackery od Wulkana, które nie mają jakoś bardzo dużo neku, przynajmniej nie spodziewałem się, żeby były jakieś bardzo mocne. Aczkolwiek na dziesięć petard, dwadzieścia jeden gramów neku, no to wychodzi, że będą miały prawie po dwa gramy, no ale coś czuję, że nie będą wcale takie mocne. No dwanaście, dwadzieścia gramów na dwanaście petard tak naprawdę, więc i tak, i tak, no niby dosyć dużo. A tutaj mamy killery, czyli po prostu wielkie China Ballery od Triplexa. No i sobie właśnie zobaczymy, jak te petardy wypadają. No taki luźny filmik z braku laku, żebyście mieli jeszcze coś nagrane, zanim wam wymyślę jakiś fajny content. Tu widzicie, że za chwilę będzie grubo strzelane <laughs> oczywiście, no ale to nie w tym filmiku. Także odpalamy i sprawdzamy, czy coś te petardy sobą prezentują. Bierzemy sobie killerka i bierzemy sobie jednego Spanish Crackera i odpalamy. Myślę, że to można odpalić od ogniska i rzucić tutaj, bo to chyba nie powinno być bardzo mocne. No, możliwe, że China Ballery będą lepsze od Triplexa. <laughs> Więcej syfu to robi <laughs> niż huku, no ale tak można było się spodziewać. Chodźmy do ogniska wam pokazać, bo to jest w sumie niezły żart. Z tych dwóch petard zostało więcej <laughs> niż nieraz jakiś fontan wulkanów czy czegoś w tym stylu, więc no takie niezbyt mocne, wiecie po prostu przynajmniej czego nie kupować. A teraz przetestujemy, czy wybuchają w wodzie. Masz zapalniczkę kogoś pod ręką? To dawaj. I wrzucimy do wody. No to jest sam karton, to też się powinno... Nawet nie widać lądu. No Spanish Cracker jak najbardziej w wodzie wybucha. A ten koleżka też w sumie ma dosyć fajny ląd. No i nie. O, jednak wybuchł. I nawet na dno spadł. Ale tutaj będzie zadymienie zaraz i bardzo dobrze. Dobra, teraz sprawdzamy, czy poczynią jakieś uszkodzenia w trawce. Wątpię, ale pasuje to sprawdzić, żeby nie było. Możesz to odpalić.
<laughs> O nie. A ta ładnie strzeliła w sumie. Ale nadal to nie było wystarczająco dobrze i mocno, <laughs> żeby zrobić jakiekolwiek uszkodzenia w trawie, ale przynajmniej miała siłę, żeby samą siebie rozerwać. I teraz KILLER. Bardzo, bardzo podobnie wypadają mocą te petardy, ale KILLER zrobił jakikolwiek w sumie kraterek w trawce, także wydaje mi się, że jest nieco mocniejszy, ale generalnie te dwie petardy są bardzo, bardzo porównywalne do siebie i obydwie są dosyć średnie. No i na koniec tego krótkiego, spontanicznego testu wielki karabinek z petard, tych, które właśnie testowaliśmy. No i zobaczcie, jak dużo <laughs> śmieci z nich zostanie. O, aż jakiś odłamek poleciał nam do kartonu. <laughs> Dobrze nie podpalił, chociaż to nie ma nic takiego strasznego. No i klasycznie, że więcej syfu niż to było warte. No ale kartoniki, papierki to się zaraz po prostu ten. Wszystko powinno.
Nie, nie?
<laughs> Tak wyglądają te petardy po wybuchnięciu, ledwo rozerwane korpusy. A dla odmiany pokażę wam, jak dobra jakaś petarda wybucha. Na miejscu tego całego karabinka położymy sobie bumbuma N W P. Kto wie, ten wie. Proszę bardzo, bumbumik. Klasyka klasyki. Także będzie coś fajniejszego w tym filmiku. <laughs> No to jest, no to jest powalony po prostu, jaka to jest różnica. Piękne, piękne petardy. Krater w bardzo małej, twardej trawie, taki, że można w sumie buta postawić. <laughs>